Zupełnie przypadkiem Radio Bonus na swojej drodze spotkało doktoranta i wykładowcę naszej uczelni, Pawła Kosteckiego. Dlaczego zdecydował się pan przyjechać na uroczystość właśnie do Rzymu, gdzie jest dość tłoczno i może mało wygodnie?
No nie widziałem innej możliwości, jak tylko przeżyć to jedyne w swoim rodzaju wydarzenie, będąc tu na miejscu. Jednak uczestnictwo we mszy świętej beatyfikacyjnej i bycie tutaj na miejscu jest zupełnie czymś innym niż obejrzenie tego na wygodnym fotelu przed telewizorem. Oczywiście z różnych względów, nie ujmując tego udziału tym, którzy z różnych względów musieli zostać w kraju, w Krakowie. Natomiast no, z racji tego, na jakiej uczelni studiujemy i wykładamy, no to jakby nie było innej opcji dla mnie i tutaj dla moich przyjaciół, żeby do Rzymu przyjechać.
A gdzie udało się panu zająć miejsce na tej uroczystości?
Udało nam się po długich i mozolnych wędrówkach trwających około 6 godzin dojść tak w połowę placu Świętego Piotra.
I jak tam atmosfera i warunki?
Atmosfera była gęsta w znaczeniu dosłownym i przenośnym, czyli było gęsto na metrze kwadratowym, a także na początku była też gęsta atmosfera ze względu na właśnie na ten brak miejsca, natomiast później już, kiedy rozpoczęła się msza, ta atmosfera już jak trochę tak się uspokoiła.